No i już jesteśmy. Czyli jest dzisiaj z nami Damian Badura. <laughs> O, Damian Badura z kociakiem. <laughs> Darek Szczepański, Michał Dolistowski. Dzień dobry, Szymon Janicki, Szkoła Jazdy TV. Witam serdecznie. Środa, godzina 20:30, a więc porozmawiamy o branży. Jak co tydzień będziemy mieli znakomitych gości, będziemy rozmawiali o najważniejszych kwestiach dla OSK oraz bezpieczeństwa ruchu drogowego. Dzisiaj porozmawiamy o finansach, o tym, w jaki sposób płacą kursanci pełną kwotą, czy rozkładają kwotę na raty, no i czy są rzetelnymi płatnikami, a jeżeli nie, to co wtedy? W drugiej części programu będziemy rozmawiali o badaniach medycznych online, o zaletach i nowoczesności takiego rozwiązania. Są z nami wspaniali goście. W studiu już jest w tej chwili Darek Szczepański, OSK Kobra Szczecin.
Dzień dobry Państwu.
Ty już jesteś właściwie współgospodarzem programu, <laughs> także bardzo się cieszę, że jesteś z nami.
Też się cieszę, miło mi.
Witek Bąk, który będzie komentował fakty OSK wspólnie z nami. Damian Badura, Wyższa Szkoła Jazdy DB Gorzów i będzie z nami również pan doktor Michał Dolistowski z Centrum Psychologiczno-Medycznego Amygdala. Właśnie z nim będziemy rozmawiać o badaniach medycznych online. Serdecznie zapraszam, koniecznie bądźcie z nami. Już w tym momencie zaczynamy. I jak co tydzień rozpoczynamy, Darku, od skrótu faktów OSK, który z naszego studia wygłosi dla Was Krzysztof Ledzion. Krzysztofie, o czym dzisiaj w programie? Czy